Każdy, kto kiedykolwiek złowił karpia na własnoręcznie zrobioną kulkę, wie, ile radości i satysfakcji to przynosi. W ofercie naszego sklepu posiadamy mnóstwo różnych komponentów, mączek, dodatków, flaworów, dzięki którym każdy może sobie jakąś tam swoją kuleczkę stworzyć. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj na pewno firma Massive Baits, która dostarcza wysokiej jakości produkty do własnoręcznie robionych kuleczek. I dodatkowo tutaj jeszcze kolejnym takim atutem jest to, że w szeregach naszej ekipy posiadamy dwie osoby, które już od kilku, a nawet kilkunastu lat kręcą swoje kulki proteinowe i na pewno zawsze będziecie mogli liczyć na to, że dzwoniąc do nas, pomogą Wam dobrać odpowiednie komponenty, doradzić, w jaki sposób z danych komponentów korzystać. Więc dzwoniąc do nas, pytajcie o Piotrka albo o Adriana, oni na pewno z miłą chęcią Wam pomogą.